Witajcie kochani, dzisiaj w ramach cyklu zajęć W domu z pasją proponujemy Wam z Dominikiem kolejną nową zabawę, tym razem w archeologa. Do tej zabawy będziecie potrzebować dużego naczynia, w naszym przypadku jest to blacha z piekarnika. Możecie użyć też miski, pojemników na zabawki, co macie pod ręką. A dużej ilości mąki potrzebujemy jeszcze i figurek. Mogą być mniejsze, większe, to zależy od Was i od tego, co chcecie odkryć w naszej mącznej zaspie. Wystarczy, że na nasze naczynie położycie figurki i zasypiecie je mąką. A potem, tak jak Dominik, bierzecie pędzelek i odkrywacie skarby. Pamiętajcie, że jeżeli bierzecie duże figurki, to będziecie potrzebować więcej mąki, aby je zakryć. A zaś trudność przy małych przedmiotach polega na tym, że ciężko jest je odkryć, znaleźć. A drugie zadanie, jakie Wam proponujemy z Dominikiem, to pisanie na mące. Potrzebujecie do tego również szerokiego naczynia, czyli znowu nasza blacha i mąkę. To wszystko. Bo wystarczy, że wysypiemy mąkę na naszą blachę i bierzemy nasze paluszki i możemy rysować szlaczki, pisać literki, cyferki albo spróbować coś narysować, na przykład kwiatki, serduszka. Można oczywiście dać dziecku również jakiś patyczek, żeby spróbowało napisać patykiem. To ćwiczenie bardzo wspiera motorykę małą dziecka i w dosyć zabawny sposób pozwala na ćwiczenie naszej grafomotoryki oraz sprawności manualnej. Jeżeli podobały Wam się te dwie zabawy, to możecie dziecku oczywiście je urozmaicić. Dosypcie mu do mąki ryż, groch, fasolę, cokolwiek macie jeszcze w domu, tak żeby poczuło różnicę w dotyku i mogło to zaobserwować tą zmianę. Tu jest miękko, twardo, to bardzo wspiera rozwój sensoryczny dziecka. A jeżeli to jest za łatwe dla Waszych dzieci, to możecie zrobić im wyzwanie. Do różnych miseczek nasypcie mąkę ziemniaczaną, mąkę pszenną, groch, fasolę, ryż. Zakryjcie oczy dziecku i podłóżcie mu pod rączkę po kolei jedną z miseczek. Niech spróbuje odgadnąć, co się kryje w tej miseczce. Można naprawdę taką zabawę super urozmaicić. Także życzę Wam powodzenia i bawcie się dobrze.